Hej, z tej strony Max z grupy Pranovus. To jest kolejny odcinek z naszej serii e, World of Tanks Raport, jak żeby inaczej. E, <clears throat> dwa newsy, dwa newsy w tym odcinku. Mm, pierwszym newsem, informacją, whatever. Um, Bagna wracają w wersji osiem pięć, czyli e, mapa, którą też bardzo e, lubiłem, tuż po Komarynie. Mm, bardzo, bardzo, bardzo fajna mapa. E, wraca w osiem pięć, czyli mamy już dwie mm, mapy po liftingu, które, które wracają właśnie Komaryn i mm, Bagna. Widzicie tutaj mm, parę newsów z... Tfu, newsów, zdjęć z tej mapie, mapy po liftingu. E, no, wygląda bardziej... No, jak to, jak to wszystkie mapy po liftingu, pie, liftingu, piękne oświetlenie, e, piękne cienie, ładne detale, wszystko takie ładne. Mm, cie, ciepła tonacja. Naprawdę ładna. To akurat gra, grafika im wyszła w World of, Tank, World of Tanks nie to samo co w World of Warplanes. Tam to są jakieś żarty po prostu. Myślałem, że jak już mają takie doświadczenie z WOtem, to w samolotach się naprawdę czymś wykażą. Ale jak widać, nie. E, może te zdjęcia nie, nie oddają w pełni mm, e, piękna tej mapy, bo tutaj na ostatnim zdjęciu szczególnie to było widać, e, facet, który robił te screeny, chyba nie ma ustawionych detali na maksa, bo jak możecie, mogliście zauważyć, drzewa po lewej stronie um, są, niektóre mają liście, a niektóre są gołe. Nie wiem, czy, czy taka jest mapa, czy <laughs> to jest um, błąd gry. No tak to um, właśnie wygląda. Kolejny news. E, in, to jest inne, mm, inne zdjęcie, inny screenshot Leoparda pierwszego, czyli mm, dziesiątego poziomu niemieckich mm, czołgów średnich, nowej linii czołgów średnich, która ma dojść w osiem pięć, już powtarzam to chyba po raz setny, ale jeśli ktoś ogląda ten raport jako pierwszy z całej serii, no to będzie wiedział, o co chodzi. <clears throat> Wygląda teraz już, już bardziej jak, jak, jak normalny czołg, bo tamte screenshoty to były raz, że z boku, dwa, że robione aparatem e, i też jakoś tak to dziwacznie wyglądało. A tutaj mamy normalnego już screenshota z gry. Jest tak, tak jakby półprofilem e, czołg do nas ustawiony.
I widzimy co? Widzimy jarzmo działa z, ze śmieszną taką e, materiałową poszewką jakby, z, za jarzmem. Fajnie to wygląda. E, wieża jest spora, ma te dwa takie uszka e, po bokach, prawdopodobnie weak pointy. Włazy dowódcy są bardzo małe. To jest plus, bo na przykład w takim... E, znaczy to może nie ma co porównywać E siedemdziesiąt pięć do mm, właśnie tego Leoparda, e, ale w E siedemdziesiąt pięć jest naprawdę mm, ten właz dowódcy ogromny i wszyscy w niego ładują, jak tylko jest e, bitwa jeden na jeden, e, tak się przytulamy, jak to się nazywa, czyli e, razem się nawzajem taranujemy. To naprawdę przeciwnicy mają bardzo łatwo, tylko ja muszę cały czas machać tą wieżą, żeby nie, nie trafili w ten właz e, do, dowódcy. Co tu jeszcze widać na tym obrazku? Pancerz nie jest jakoś super skontowany, przynajmniej przedni. Ma, ma takie mm, nad tymi wy-, wystającymi błotnikami, ma takie, e, to są pochyłe miejsca, e, są takie jakby przejście e, przedniego kadłuba w boczny kadłub, to na pewno też będzie łatwo w to e, walić, nie, nie, nie będzie się można kątować, czyli no prawdopodobnie ten czołg będzie miał słaby pancerz. E, no ale jak już mówiłem, e, może wynagrodzi nam to prędkością i zwrotnością. No i widzimy jeszcze standardowe e, dostępne niemieckie kamuflaże e, za dwieście pięćdziesiąt jeden standardowe, tfu, za dwieście pięćdziesiąt jeden kamuflaż, albo jeden kolor, o, to chciałem powiedzieć. No i stąd właśnie standardowe niemieckie kolory. Także to było tyle w tym odcinku, żadnych informacji, same zdjęcia. Chociaż naprawdę cieszę, cieszę się, że <laughs> wracają te mm, dwie mapy, właśnie Bagna i Komaryn, bo to naprawdę mi się przyjemnie na tych mapach grało. E, I pamiętam taką jedną swoją bardzo miłą, przyjemną historię, że właśnie na K W e, pierwsza bitwa ze sto siedem i zro-, zrobiłem mm, osiem, osiem, osiem zabić. To jeszcze było wtedy, kiedy K W e, nie rozdzieliło się na K W jeden, K W dwa, tylko było jedno i było e, przekokszone, tak zwane O P. No ale taka mała anegdota. To tyle w tym raporcie. Jeśli się podobało, kciukujcie, komentujcie. Trzymajcie się. Pa, pa.